Warszawska noc była chłodna i cicha, porywisty wiatr niósł suche liście po ulicach. Na zatłoczonych chodnikach pośpieszne kroki pieszych zdawały się nie zwracać uwagi na obecność mężczyzny leżącego na ławce w parku. Był brudny, miał potargane włosy i zagubione spojrzenie, jakby próbował sobie przypomnieć coś, do czego nie mógł już wrócić. Nazywał się Janek Kwiatkowski, miał czterdzieści lat i już dawno stracił nadzieję na cokolwiek lepszego. Jego dotychczasowe życie toczyło się normalnie, w tym praca w fabryce i mały dom, ale kryzys gospodarczy doprowadził do zamknięcia jego starej firmy. Jankowi nie pozostało nic innego, jak poddać się okrutnej rzeczywistości ulicy. Ciepło ciepłego łóżka czy komfort gorącego posiłku były już tylko odległymi wspomnieniami. Teraz zadowalał się strzępkami, które udało mu się znaleźć, i pustą nadzieją, że coś może się zmieni. Ławka w parku, na której siedział, kiedyś miejsce odpoczynku, teraz zdawała się być jedynym bezpiecznym schronieniem, jakie mógł znaleźć. Z każdym dniem ból głodu, strach przed samotnością i ciągła walka z zimnem stawały się coraz bardziej nie do zniesienia. Janek wiedział, że życie na ulicy to niekończący się cykl, w którym pewne jest tylko to, że nic się nigdy nie zmieni. Ludzie przechodzili obok niego z obojętnymi twarzami, a on wciąż tam był, niewidzialny, jeden pośród wielu.
Ale tej nocy coś było inaczej.
Przed nim zatrzymał się luksusowy samochód. Zaciemnione okno powoli się opuściło, odsłaniając starszego mężczyznę. Zbigniew Nowak, z pogodnym wyrazem twarzy, spojrzał na Janka i z subtelnym uśmiechem powiedział: Masz zagubioną duszę, ale może uda mi się ją odnaleźć. Słowa te brzmiały dziwnie, a jednocześnie znajomo. Janek mrugnął, próbując zrozumieć, co się dzieje. Co miał na myśli? A dlaczego do niego dzwonił? Janek był nadal oszołomiony tym, co właśnie usłyszał. Cichy i tajemniczy głos starca sprawił, że zaczął się zastanawiać, czy nie śni. Rozejrzał się dookoła, próbując stwierdzić, czy ktoś jeszcze go podsłuchuje. Ale nie było nikogo. Tylko on i ten nieznajomy, stojący przed nim w luksusowym samochodzie. Chyba myślisz, że to szaleństwo, prawda? Zbigniew Nowak powiedział, jakby potrafił czytać w myślach Janka. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale masz coś, czego wielu brakuje, szansę na nowy początek. Janek spojrzał na niego, nie wiedząc, co powiedzieć. Nie wiedział, czy podchodzi do niego miły człowiek, czy też ktoś po prostu wykorzystuje jego nieszczęście. Wiedział, że do tej pory nikt nigdy nie poświęcił mu tyle uwagi. Gdy żył na ulicy, ludzie go unikali lub patrzyli na niego z pogardą. Ale ten człowiek wydawał się szczery. Zbigniew kontynuował: Jestem człowiekiem wielu możliwości, Janku.
Mogę zaoferować ci dach nad głową, posiłek, a może nawet szansę na zmianę swojego życia. Nie proszę o nic w zamian, tylko o wasze zaufanie. Wahanie Janka było widoczne. Spojrzał na samochód, na widoczną w oddali rezydencję i na mężczyznę przed sobą. Coś w nim chciało wierzyć, ale strach przed rozczarowaniem i niepewność związana z obcym światem sprawiły, że się wycofał. Zbigniew, wyczuwając wewnętrzną walkę Janka, uśmiechnął się i powiedział: pomyśl o tym jako o szansie. Proste tak może być tym, czego potrzebujesz, żeby zacząć od nowa. Na moment zapadła cisza, po czym Janek niechętnie wymamrotał: akceptuję. Janek nigdy nie wyobrażał sobie, że tak nagła zmiana będzie możliwa. Następnego ranka po rozmowie ze Zbigniewem zaprowadzono go do rezydencji milionera, miejsca, które przypominało raczej zamek, otoczone zadbanymi ogrodami i panowała w nim atmosfera prawdziwego luksusu. Wysokie mury i wspaniała architektura były wszystkim, o czym kiedykolwiek mógł marzyć, a co dopiero o doświadczeniu. Zbigniew przywitał go ciepłym uśmiechem, ale Janek poczuł się mały w obliczu całego przepychu i bogactwa wokół niego. Zapach świeżego jedzenia i ciepło kominka w domu wywoływały u niego mieszankę wdzięczności i dyskomfortu. Jak mógł przystosować się do nowego świata, po tylu latach spędzonych na ulicy? Pierwszej nocy Janek nie mógł spać przez wiele godzin. Łóżko było zbyt wygodne, pościel jedwabista, ale poczucie, że nie pasuje do tego miejsca, sprawiało, że pozostawał czujny. Rozejrzał się dookoła, nie wiedząc, jak zareagować. Cisza w domu wydawała się przytłaczająca. Przez lata przyzwyczajał się do dźwięków ulicy, do nieustannego ruchu życia, który go ignorował. Teraz dźwięk zegara na ścianie zdawał się być wzmocniony, jakby odmierzał czas czegoś, czego nie wiedział, co to będzie. Zbigniew, widząc dyskomfort Janka, postanowił z nim porozmawiać. Nic nie dzieje się od razu. Trzeba podejmować małe kroki, ufać i wierzyć, że zmiana jest możliwa. Najtrudniejszą rzeczą będzie pozbycie się więzów, które nosisz w sobie. Janek spojrzał na Zbigniewa bez słowa. Wiedział, że starzec ma rację, lecz w jego sercu nadal tliły się wątpliwości. Jak mógł się zmienić, skoro znał tylko walkę o przetrwanie? Czas płynął Jankowi powoli i z każdym dniem przystosowywał się coraz bardziej do życia w dworku Zbigniewa. Jednak część jego nadal nie mogła uwierzyć, że to prawda. Choć luksusowe otoczenie było przyjazne, przeszłość pełna cierpień i zmagań na ulicach nie dawała mu spokoju. Pewnego dnia, gdy Janek szedł na targ z Anną, asystentką Zbigniewa, coś się wydarzyło.
Gdy skręcił za róg, dostrzegł znajomą postać. Marek, jego stary przyjaciel z ulicy, stał po drugiej stronie ulicy, wpatrując się w Janka. Kiedy ich oczy się spotkały, Marek uśmiechnął się zdradziecko, jakby dokładnie wiedział, co dzieje się w głowie Janka.
Hej, Janek.
Dawno się nie widzieliśmy, przyjacielu. Marek krzyknął, przebiegając szybko przez ulicę, jakby czekał na to spotkanie. Janek poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Prosty dźwięk tego głosu, tak znajomego i pełnego pustych obietnic, przywołał wszystkie duchy przeszłości. Anna spojrzała na Janka, wyczuwając jego dyskomfort. Czy znasz tego mężczyznę? Zapytała ciekawie, ale też z nutką zaniepokojenia.
On.
On jest moim przyjacielem, odpowiedział Janek z wahaniem. Poczuł ucisk w klatce piersiowej, jakby ktoś wciągał go z powrotem w życie, które tak rozpaczliwie próbował zostawić za sobą. Marek podszedł bliżej i z chytrym uśmiechem powiedział: Janek, wiedziałem, że masz teraz dobrą pracę. Myślałem. Mam dla ciebie okazję. Nie musisz martwić się tym nowym, bogatym życiem, nad którym nie masz żadnej kontroli. Możemy łatwo zarobić pieniądze. Pamiętasz, jak to zrobiliśmy? Tylko teraz jest to szybsze i mniej skomplikowane. Janek poczuł ucisk w żołądku. To, co mówił Marek, nie było niczym nowym. Słyszał już wcześniej te obietnice, obietnice, które wprowadziły go w błąd na ulicy. Słowa wydawały się słodkie i kuszące, jak łatwa droga do szczęścia. Ale Janek w głębi duszy wiedział, że byłoby to niepowodzeniem. Spojrzał na Annę, która uważnie mu się przyglądała, po czym zwrócił się do Marka. Nie chcę do tego wracać, Marku, powiedział Janek stanowczo, choć głos mu się trząsł. Moje życie się zmieniło. Nie mogę wrócić. Marek roześmiał się, jakby to był żart. Zobaczysz, Janek. Kiedy będzie ciężko, przypomnisz sobie o mnie. A kiedy to się stanie, będę tu i będę czekać. Kiedy Marek odszedł, Janek na moment poczuł się zagubiony. Pokusa wciąż tam była, czaiła się. Poczuł ból w klatce piersiowej, wewnętrzną walkę, która zdawała się nie mieć końca. Wiedział, że aby pójść naprzód, musi uwolnić się od kajdan przeszłości. Ale czy będzie w stanie się oprzeć? Jeśli kiedykolwiek miałeś ochotę wrócić do tego, co było łatwe, ale wiedziałeś, że musisz iść naprzód, zostaw komentarz poniżej i podziel się z nami swoją historią. Jeśli podoba Ci się podróż Janka i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak pokona te przeszkody, zasubskrybuj nasz kanał. Tutaj znajdziesz więcej inspirujących historii, które pomogą Ci nadal wierzyć w zmianę. Nie przegap kolejnych rozdziałów. Janek wziął głęboki oddech, próbując odgonić myśli, które wciąż go prześladowały.
Wiedział, że nie może pozwolić, aby przeszłość przejęła kontrolę nad jego nowym życiem. Walka dopiero się zaczynała. Ta noc była jedną z najtrudniejszych, jakie Janek kiedykolwiek przeżył. Siedział w swoim pokoju, w absolutnej ciszy, patrząc przez okno na oświetlone miasto za oknem. Jego myśli były całkowicie rozproszone. Słowa Marka wciąż rozbrzmiewały w jego umyśle, uwodzicielskie i pełne obietnic łatwiejszej drogi, powrotu do tego, co znane. Wszystko, co musiał zrobić, to zaakceptować. Powrót do tego, co znał, uzależnienia, niepewności, życia bez obowiązków. Ale prawda stawała się dla Janka coraz bardziej oczywista. On tego nie chciał. Nie chciał znów być tym człowiekiem. Janek, którego znał Marek, już nie istniał. W tym momencie zdał sobie sprawę, że stoi przed kluczowym wyborem. Mógł wrócić, podążać starą ścieżką i stracić wszystko, co do tej pory osiągnął. Albo mógłby w końcu podjąć decydujący krok w stronę przyszłości, jakiej pragnął. Wstał i podszedł do lustra, przyglądając się swojemu odbiciu. Wyraz jego twarzy był inny. Było tam coś nowego, cicha determinacja. Nie był już tym pokonanym człowiekiem na ulicy, pozbawionym nadziei. Stał się w jakiś sposób silniejszy, bardziej świadomy tego, co jest na szali. Nie chciał już być więźniem swojej przeszłości. Janek westchnął głęboko i dokonał wyboru. Podszedł do stołu, przy którym Zbigniew zostawiał listy i notatki. Decyzja została podjęta. Następnego dnia poszedł do Zbigniewa, by podzielić się swoją decyzją, choć wiedział, że czeka go droga pełna wyzwań. Ale w tym momencie poczuł coś, czego nie czuł od dawna, pewność, że zmiana jest możliwa. Czuł się gotowy. Jeśli ty również stoisz przed trudnym momentem w swoim życiu i chcesz podzielić się swoimi przemyśleniami na temat przyszłości, napisz komentarz poniżej. A jeśli podoba ci się ta podróż ku przezwyciężaniu, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Mamy o wiele więcej historii o odwadze i przemianach, które mogą cię zainspirować do podjęcia własnego kroku w przyszłość. Następnego dnia Janek z ciężkim sercem, ale także z nowym poczuciem jasności umysłu, udał się do Zbigniewa. Wszedł do biura milionera, czując napięcie związane z podjętą decyzją, ale także cichą determinację, która w nim narastała. Zbigniew, widząc go, uśmiechnął się delikatnie, jakby już wiedział, co Janek powie. Podjąłeś słuszną decyzję, Janku, powiedział Zbigniew niespiesznie. Wiedziałem, że ten moment nadejdzie. Janek spojrzał Zbigniewowi w oczy i z lekkim wahaniem potwierdził. Nie chcę wracać do życia, jakie miałem. Chcę pracować, uczyć się, zmieniać. Chcę zbudować coś prawdziwego, a nie żyć w cieniu przeszłości. Zbigniew skinął głową, zadowolony z odpowiedzi.
Pomogę ci, Janku. Nie będzie to łatwe, ale teraz masz narzędzia, które pomogą ci dokonać tej zmiany. Zacznij od małych kroków. Tutaj dowiesz się, co naprawdę znaczy żyć. Pamiętaj, transformacja nie następuje z dnia na dzień, ale dzięki wysiłkowi i cierpliwości znajdziesz nową drogę. W kolejnych dniach Janek zaczął pracować w firmie Zbigniewa, początkowo wykonując proste zadania. Ale każdy dzień był nowym doświadczeniem. Jego koledzy przyjęli go z szacunkiem, czego nie doświadczył od lat. Stopniowo przyzwyczajał się do rutyny, wyzwań i odpowiedzialności, jakie niosła ze sobą nowa praca. Z każdym krokiem Janek czuł, że część jego samego się odbudowuje. Nie był już uwięziony w strachu i wątpliwościach przeszłości. W końcu budował nową wersję siebie, silniejszą i bardziej świadomą swojej wartości. A ty, czy rozpocząłeś już swoją podróż transformacji? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. A jeśli śledzisz historię Janka, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych rozdziałów. Przed nami jeszcze wiele wyzwań i zwycięstw. Mijał czas, a Janek zaczął się zmieniać w sposób, w jaki sam nie mógł uwierzyć. Praca ze Zbigniewem była dla niego wyzwaniem, ale też pozwalała mu każdego dnia się rozwijać. Człowiek, który kiedyś żył na ulicy, bez celu i nadziei, uczył się teraz, jak być kimś, kto wzbudza szacunek. Nie był już uwięziony przez przeszłość, porażki i strach przed przyszłością. Żył chwilą obecną, ciężko pracując, aby osiągnąć to, co kiedyś wydawało się niemożliwe. Pewnego zimowego poranka Zbigniew wezwał Janka do swojego biura. Milioner się uśmiechał, czego Janek nie widywał często.
Świetnie sobie radzisz, Janek.
Ich wysiłki nie pozostały niezauważone. Chcę dać ci szansę na prawdziwą zmianę twojego życia. Zbigniew wręczył Jankowi klucz do biura i umowę. Janek spojrzał na kartkę i nagle ciężar chwili spadł na niego. Czy oferujecie mi stanowisko kierownicze? Zapytał zaskoczony. Zbigniew skinął głową. Tak, Janku. Udowodniłeś, że masz predyspozycję, aby przewodzić. Ważne nie jest to, gdzie zaczynałeś, ale gdzie jesteś teraz. A teraz masz szansę zrobić więcej i inspirować innych, tak jak ja wierzyłem, że możesz to zrobić. Janek spojrzał na umowę i przez chwilę myślał o wszystkim, co musiał zrobić, żeby ją zdobyć. Przypomniał sobie samotne noce na ulicach, chwile rozpaczy i obietnice Marka, które niemal wciągnęły go z powrotem w otchłań. Ale teraz znalazł się w zupełnie nowym miejscu, z nowym spojrzeniem na siebie i świat. Z uśmiechem wdzięczności Janek podpisał kontrakt. Nie chodziło mu już tylko o przetrwanie. Żył, tworzył przyszłość, stawał się człowiekiem, którym zawsze mógł być, gdyby dano mu szansę. Droga nie będzie łatwa. Zawsze będą pojawiać się wyzwania, ale Janek wiedział, że teraz ma siłę, aby je pokonać. Zaczął nowe życie, życie świadomych wyborów, życie odkupienia. A wy, którzy śledzicie historię Janka, wiedzcie, że wasza podróż ku przemianie może rozpocząć się już teraz. Napisz w komentarzu, czego nauczyła cię ta historia. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, nie przegap szansy na śledzenie historii innych osób opowiadających o przezwyciężaniu trudności i zmianach. Zasubskrybuj nasz kanał i kontynuuj z nami tę podróż. Historia Janka pokazuje nam moc przemiany, która tkwi w każdym z nas. Niezależnie od tego, jak trudna jest nasza przeszłość, zawsze mamy szansę zacząć od nowa, nadać swojemu życiu nowy kierunek i pokonać przeszkody, które uniemożliwiają nam osiągnięcie tego, co w nas najlepsze. Podobnie jak Janek, my wszyscy możemy odnaleźć nowy kierunek, nowy cel, kiedy zdecydujemy się uwierzyć we własne siły i moc zmiany. Ważne jest, aby pamiętać, że transformacja nie dokonuje się z dnia na dzień. Jest to ciągły proces, który wymaga cierpliwości, poświęcenia i odwagi, aby stawić czoła trudnościom. Ale jak zobaczyliśmy w historii Janka, każdy mały krok przybliża nas do naszego prawdziwego potencjału. Nie tylko udało mu się odbudować swoje życie, ale także stał się źródłem inspiracji dla innych, pokazując, że przy odpowiedniej pomocy i właściwym nastawieniu możemy osiągnąć życie, o jakim zawsze marzyliśmy.
A ty?
Czy jesteś gotowy rozpocząć własną podróż ku transformacji? Może to być droga pełna wyzwań, ale uwierz mi, z każdym krokiem będziesz silniejszy, bardziej zdeterminowany i bardziej zdolny do osiągnięcia swoich celów. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz. Ważne jest, dokąd postanowisz pójść od tej chwili. Jeśli historia Janka cię zainspirowała i wierzysz, że ty również możesz pokonać swoje trudności, koniecznie udostępnij ten film znajomym i rodzinie. Oni także mogą skorzystać z tego przesłania nadziei i odporności. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, nie trać więcej czasu. Subskrybując nasz newsletter, będziesz na bieżąco informowany o inspirujących historiach, wskazówkach dotyczących przezwyciężania trudności oraz treściach, które mogą odmienić Twoje życie. Zostaw lajka, udostępnij ten film i w komentarzach napisz nam, co myślisz o podróży Janka. Chcielibyśmy wiedzieć, czego nauczyła Cię ta historia i jaki miała na Ciebie wpływ. Pamiętaj, zmiana zaczyna się od Ciebie, a my jesteśmy tutaj, aby Ci towarzyszyć w tej podróży. Bądźcie czujni, bo już niedługo zaczniemy przygotowywać kolejne filmy, będziemy Was inspirować do realizacji Waszych marzeń.